Witajcie, ja nazywam się Konrad Hillebrand.
A ja Paweł Kamiński i to jest gra Warning.
Nie, to jest gra McPixel stworzona przez polskiego twórcę ukrywającego się pod pseudonimem SOS i Paweł nie słyszał o tej grze za wiele, poza tym, że ja mu mówiłem, że w nią dzisiaj zagramy. Ja w nią zagrałem wczoraj przez 5 minut i szykujcie się na sporą, na ostrą jazdę. Okej. Więc McPixel jest grą, w której trzeba uratować świat.
Okej.
Trzeba... O.
Przed tobą?
Nie, przed sobą samym. I no cóż, jest to...
Old school.
Tak, więc... W gruncie rzeczy jest to gra point and click, tylko bardzo specyficzna. Więc wybierzmy jakąś historię, bo tutaj aż... Okej. Więc motywem przewodnim jest to, że nasz bohater kogoś kopie. I wybierzemy pierwszy poziom. Bierzemy dziecko do ręki i wrzucamy je do tutaj. To oznacza, że wybraliśmy pierwszy rozdział. I wybierzemy... Okej. Więc na każdym etapie masz 20 sekund na znalezienie bomby. I na przykład na tej rajskiej wyspie.
Ale czy jest jakaś fabuła?
No tak, musisz uratować świat. Więc podniosłem hot doga, który ma bombę.
Czy
O i... O, nie, nie udało mi się uratować wyspy.
chyba ci się nie udało.
Więc każdy etap trwa 20 sekund. I tutaj jest...
Jestem skonfundowany, zwłaszcza słuchając muzyki w tle.
Więc jest szpital. I gdzieś tu musi być bomba.
W brzuchu, w brzuchu.
Pewnie bomba jest. O, więc jej, udało mi się uratować szpital. Yes.
Batman byłby dumny.
Tak, i tutaj...
Pagoda.
Tak, mam 20 sekund. Wiemy, że tutaj jest ten... Nie wiem, jak pójdę do mnicha i go kopnę, to nic się nie zmieni, więc no, pójdę tutaj. O. Nie udało mi się uratować świątyni.
Chyba nie. Czy zestaw lokacji jest zawsze taki sam?
No i wiesz co? Do pewnego stopnia się losuje. Akurat to już widziałem, to jest super śmieszne.
Insert Virgin. Wyczuwam nieśmieszny dowcip o krowie i seksie.
Nie. I wulkan nie wybuchł.
Grunt to samokrytyka wobec bohatera gry.
Okej, ten etap, właśnie o to chodzi, że w momencie, w którym w danym jakby rozdziale jest 6 etapów. Przynajmniej póki co. I w momencie, w którym nie uda nam się rozwiązać zagadki, to przechodzi do następnego, aż i tak do następnego, następnego, aż nie rozwiążemy wszystkich zagadek.
To było oryginalne rozwiązanie.
Owszem, ale zajęło mi kilka podejść wczoraj, jak grałem.
Próbowałeś przeciąć kable szczęką.
Próbowałem. Tutaj nie wiem, gdzie jest do końca bomba.
W którejś szafce. Naciśnij czerwony przycisk.
Daj go chłopcu, on go schowa do szafki. Że ludzi możesz tylko kopać.
Nie, zazwyczaj mogę im coś zrobić. O, bomba, super. I co? A, nie uratowałem szkoły, ale dzięki temu cofam się z powrotem na wyspę i mam znowu 20 sekund, żeby wymyśleć, co zrobić. Na przykład z tym hot dogiem.
Po prostu tam w dżungli coś siedzi.
A, tutaj. No nie, nie, to było to samo, co zrobiłem. A, fuck.
Ciężka jest droga do ratowania świata.
Tak, i teraz gra już nie męczy nas tymi etapami, które rozwiązaliśmy. Więc przechodzimy z powrotem do pagody i pytanie, co możemy tutaj zrobić. Raz wziąłem tą świeczkę i próbowałem...
Daj ją mnichowi.
O, okej.
O.
Dobra. To się udało. Czyli uratowaliśmy świątynię.
Muzyka jest super. Nakręcam się.
No i z powrotem szkoła. Czy poczekaj. Tutaj bomba była tutaj.
Puchar jest w szafce.
Okej, jest bomba. I co teraz? O.
Nad szkołą przelatuje UFO. Nie wiem, czy ma to jakieś znaczenie, ale...
Wiesz co, UFO przelatuje w kilku różnych etapach.
Może to oni podkładają te bomby. Wredne bestie.
Tak, więc... No dobra, weźmy tego hot doga i go... O.
Om nom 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 nom.
Nom, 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 nom. O, okej, udało się uratować wyspę. Okej, dobra, dzięki temu przeszliśmy do szkoły.
Ale teraz masz już tylko jeden etap, a musisz zdobyć 2 punkty. Czyli co, nie udało się?
Nie, nie, muszę rozwiązać wszystkie, żeby przejść dalej, ale...
Nie, bo tam się zapełniają jakieś kwadraty.
Tak, rozumiem, że jak trzy pod rząd bezbłędnie rozwiążę... Aha, to nie, tutaj trzeba coś kliknąć dalej. Jak rozwiążę trzy bezbłędnie pod rząd, to mogę coś więcej zrobić. W sensie dostanę jakiś bonus czy coś. I...
Nie będzie bonusu.
Czekaj, no... Czekaj, mamy nie klikać na szafkę, bo ja kiedyś kliknąłem na to i on po prostu wywołał alarm. I dzieci uciekły. No to chyba dobrze. A szkoła wybuchła.
Nie, bo musisz zapobiec wybuchowi.
A szkoła wybuchła, więc... Tak, nie, mogę też przyspieszyć to. Dobra.
Ja myślę...
Dziewczynko. Nie? Nie.
Nie, kopanie dziewczynki nie pomaga. Kopanie chłopca też.
Bo chłopca też nie pomaga. No, to UFO przechodzi, a... A, chłopiec. No okej, szkoła nie wybuchła. Więc McPixel nie jest najbardziej politycznie poprawną grą na świecie, ale składa się z kilkudziesięciu takich etapów.
Jest absurdalnie uroczy.
<laughs>
Jestem urzeczony muzyką i tempem rozgrywki i tym, że rozwiązujesz zagadki w 20 sekund.
O, więc tak, rozwiązaliśmy ten, więc tutaj mamy jakiś następny. Wow.
Mroczny.
Boomer, boomer. <laughs> Tak więc to jest zadanie McPixela. Save the day. Party. Party? Party? Nie wiem.
Nie wiem. Party.
O, party. Więc mamy jabłko.
Tylko napisane z błędem.
A, okej. Uciekaj, McPixel.
Niestety, tej opcji nie przewidziano.
Tak, więc <laughs> to jest właśnie McPixel.
Gra jest, rozumiem, za darmo w sieci gdzieś, nie?
Nie, nie jest za darmo, ale SOS ma bardzo oryginalną promocję i możesz zaoszczędzić nawet chyba do $5, jeżeli przyślesz mu fanart poświęcony tej grze. Gra normalnie kosztuje 10 dolców, ale jeżeli przyślesz mu obrazek czy rysunek, to wyjdzie ci taniej. Nie wiem, co zrobiłem, ale chyba ocaliłem świat.
Zapobiegłeś wybuchowi bomby.
Okej.
No dobrze, wiecie już, czym jest McPixel? Widzieliście rozwiązania wystarczająco wielkiej liczby zagadek, żeby zacząć jakoś z tą grą.
No owszem. Tak, więc my polecamy serdecznie i do zobaczenia następnym razem.